Ponowne narodzenie. Ktoś zapytał mnie przed kilku dniami, czy mogąc narodzić się ponownie, przeżyłabym życie w inny sposób. Nie namyślając się wiele, odpowiedziałam nie. Potem trochę się zastanowiłam i mogąc na nowo przeżyć moje życie, mówiłabym mniej, a słuchałabym więcej. Nie rezygnowałabym z zaproszenia na kolację przyjaciół jedynie dlatego, że mój dywan jest trochę poplamiony i że pokrycie tapczanu jest nieco wypłowiałe. Jadłabym kruszące się bułeczki w eleganckim salonie i o wiele mniej martwiłabym się sadzami z zapalonego kominka. Znalazłabym czas na wysłuchanie opowiadań dziadka, wspominającego lata swej młodości. Latem nie domagałabym się zamykania okien w aucie tylko dlatego, że dopiero co zrobiłam sobie ondulację. Nie dopuściłabym, aby świeca w kształcie róży roztopiła się, zapomniana w komórce. Zużyłabym ją, zapalając często. Położyłabym się na łące z dziećmi, nie martwiąc się o poplamienie sukienki. Płakałabym i śmiałabym się, o wiele mniej patrząc na telewizję, a częściej obserwując życie. W większym stopniu dzieliłabym odpowiedzialność z moim mężem. Czując się źle, położyłabym się do łóżka zamiast iść z gorączką do pracy, jakby beze mnie w biurze świat się miał zawalić. Zamiast wyczekiwać z niecierpliwością końca 9 miesięcy ciąży, ukochałabym każdy jej moment, świadoma tego, że ten cudowny fakt, który dokonuje się we mnie, jest jedyną okazją, by współpracować z Bogiem nad urzeczywistnieniem cudu. Całującemu mnie synowi nie powiedziałabym: dość, dość, idź umyj się, bo kolacja jest już gotowa. Częściej mówiłabym: kocham ciebie, a rzadziej przykro mi. Ale przede wszystkim, mogąc zacząć wszystko od nowa, zawładnęłabym każdą minutą. Patrzyłabym na nią tak długo, aż zobaczyłabym ją rzeczywiście. Żyłabym nią i nie oddałabym nigdy. Erma Bombek.
Każda chwila, którą Bóg ci darowuje, jest przeogromnym skarbem. Nie wyrzucaj go, nie marnuj, nie biegaj ciągle w poszukiwaniu niepewnego jutra. Żyj najlepiej jak możesz, myśl najlepiej jak umiesz, czyń najlepiej jak potrafisz dzisiaj. Dzisiaj bowiem szybko stanie się jutrem, a jutro szybko stanie się wiecznością. Dobrej nocy.